Tak szalałam z tym mieszaniem herbaty, że sobie pociapałam cały arkusz. W ogóle muszę Wam pokazać stopień profesjonalności moich filmów. Tak ustawiony jest mój statyw, żeby ten kadr w miarę jakoś wyglądał z tym obiektywem, który mam w telefonie. I uwaga, mój dzisiejszy wynalazek, czyli softbox. W jednym z niedawnych filmów powiedziałam Wam, że jeśli chodzi o filmy, to nie lubię iść bardzo na ilość, a nie na jakość. O ile o jakości można tu mówić, to też powtarzam po raz <laughs> kolejny. Nagrywam ten filmik, żeby pokazać Wam, jak wygląda cały mój tydzień w klasie maturalnej i tym samym powód, dla którego nie ma vlogów już tak często i regularnie. Bo nie ukrywajmy, w klasie maturalnej w moim życiu dzieje się bardzo mało ciekawych rzeczy. No więc zaczynajmy. Bardzo mi przykro, że musicie patrzeć na mnie w takim stanie wizualnym, ale jednak weekend to weekend i jak nigdzie nie wychodzę, to zapychanie sobie cery jakimiś podkładami i katowanie włosów prostownicą jakoś nie ma dla mnie sensu, więc muszę napisać rozprawkę na polski rozszerzony, bo stwierdziłam sobie w trzeciej klasie, że sobie rozszerzę ten polski. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, jak to się robi. Muszę ją oddać w środę na korkach i przydałoby się już za to zabrać, bo uuu, zabawa. I to jest trudniejsze niż myślałam. Pisałam tą rozprawkę cztery godziny. W ogóle nie miałam na nią pomysłu i się tak męczyłam. Na szczęście Tim Burton i Tarantino uratowali mnie od porażki. Jednak opłaca się marnowanie czasu na filmy. Ale to jeszcze nie koniec, bo została mi matematyka i geografia. Dzień jest zdecydowanie za krótki na to wszystko.
Byłam właśnie w Katowicach w sprawie włosów i zrobią mi je inaczej, także spoczko. Za tydzień w piątek mam wizytę, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz mam dylemat, co zrobić, bo powinnam się uczyć, a tak mi się chce spać, że zaraz nie wytrzymam. Jest szesnasta, wyszłam sobie z korków z matmy. Wracam do domu, szybko jem obiad i lecę na korki z angielskiego. Wróciłam do domu, ogarnęłam sobie jedną rzecz na polski, potem poszłam na korki z angielskiego, teraz wróciłam, muszę ogarniać dalej polski. Całe szczęście, że pan Jerzy, pan od korków z matmy, robi taką kawę. W sensie taką. Normalnie kawa w ogóle na mnie nie działa, a kawa pana Jerzego... Dalej mam tyle energii, że nie wiem, co mam ze sobą zrobić. Następnym razem koniecznie muszę się go zapytać, jaką ma tą kawę. Albo co tam dosypuje. Torki mi się zawsze tak dużo, że o. No ale cóż, jutro środa i połowa tygodnia za nami. Pani z polskiego odwołała dzisiaj korki. Jest mi to tak na rękę, że po prostu nie mogę uwierzyć, bo nie wyrobiłam się ze wszystkim, co miałam zrobić. A poza tym mam jutro sprawdzian z matmy i porobię sobie na spokojnie zadanka. A zadanka, które będę robić, są jednocześnie na korki z matmy, więc... Ale po prostu intrygi i emocje. Dobra, biorę się do roboty, bo jeszcze jakoś tak z tydzień temu wypożyczyłam sobie książkę. I jak szybko sobie to wszystko ogarnę, to wreszcie będę mogła się za nią zabrać. Jezu, jak jest zimno! Nieważne, co by się dzisiaj jeszcze nie stało, to w dzisiejszym dniu najbardziej żałuję tych odkrytych kostek i stóp. Wyglądam dzisiaj jak trup, ale w takie dni jak dzisiaj zamiast siedzieć w łazience czterdzieści minut, a potem lecieć na pociąg po prostu jak głupia, już dużo bardziej wolę wrzucić na siebie wygniecioną bluzę z szafy i spodnie, które leżały na stołku <laughs> zwinięte w kulce i wyglądać jak najgorszy żul, ale przynajmniej się nigdzie nie spieszyć i wypić sobie kawę na spokojnie. Te piątki to jest zawsze takie wypluwanie z siebie tych ostatnich sił. Masakra.
A no właśnie, bo w sumie to zapomniałam wam powiedzieć, że mimo że wakacje już dawno minęły, to jeszcze nie zrezygnowałam z pracy. I jak na razie nic nie zapowiada się na to, żebym rezygnowała, chyba że mnie wyrzucą. Tydzień już się skończył i tutaj takie małe podsumowanie. Mimo że ten vlog nie wydawał się być może jakiś mega nudny, to wydaje mi się, że gdyby każdy vlog tak wyglądał, a z trybem życia, który w tym momencie prowadzę, właśnie tak wyglądałby cotygodniowy odcinek, to nie byłoby ciekawe i gdybym dodała kolejny odcinek, który wygląda tak samo, to to już byłoby za dużo i za nudne i nie. Będę się odzywać, jak będzie działo się coś ciekawego, albo jak po prostu będę miała wam coś ciekawego do powiedzenia, także do zobaczenia jakoś niedługo.